Maria Konopnicka, Stefek Burczy-Mucha O większego trudno zucha, Jak był Stefek Burczy-Mucha. Ja nikogo się nie boję, Choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki ja ich całą zgraję, Pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, To są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy naszyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Jak duży, naczytałem się w podróży i znam tego o jego mości, co zły tylko, kiedy pości. Szakal, wilk, straszna nowina, to jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. Komu zechce, to dam radę, zaraz za ocean jadę i nie będę z tewkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień cały Boży, zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie, patrzy. A tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze, jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi pędzi, jakby hardze smyczy tygrys, tato, tygrys! krzyczy. Tygrys Ojciec się zawyta, ach, lew może, miał kopyta straszne, trzy, cztery nogi, paszczę taką przy tym rogi. Gdzież to było? Tam, na sianie, właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała, patrzą, a tu myszka mała, polna myszka, siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.